Witam ciepło i serdecznie. Ostatnia partia z turnieju w Pradze. Dziś startuje turniej pretendentów, no i będziemy się tam bawić. Nguyen Tai Van Van, a czarnymi Gukesh. C4. To posunięcie sprawia kłopoty szczególnie młodym zawodnikom, bo mogą być transformacje elastyczne. I G3. To może być katalońska, a może być debiut Retiego, a może być Tarasz, różnie może być. Jakby biały wybił, byłoby skłonności do Tarasza. Teraz przechodzimy do debiutu Ryszarda Retiego. Dopiero to jest debiut Retiego z pionkiem na D4. C5, no, czarny ma przewagę w centrum. Bardzo ciekawy manewr skoczka. Bardzo ciekawy. Najlepszy ruch sztucznej inteligencji. D3. E3. Tu na razie możemy odbijać figurą i grać na słabość piona D4, wieża E1. Ruch w ruch zdążyliśmy zroszować. Skoczek A3, on chyba idzie tu, żeby potem przygotować B4. I biały ma trudną pozycję. Tu jest słabość i tu jest słabość. Tu jest słabość do atakowania, tu jest silny punkt i oczywiście, uwaga, bardzo ważna rzecz. Jak będziemy wchodzili na D4 figurami, to w taki sposób, żeby odbijać figurami. Jak odbijemy pionem, to pion D4 przykryje słabość piona D3. Hetman B3, no niech sobie B3. No i trzeba gdzieś wyprowadzić skoczka. On tu ma pole B4, no to idzie na A6. Pozycja czarnych jest lepsza, tak 4 do 6 co najmniej. Może nawet 3,5 do 6,5. Naciskamy na piona D, grozimy go wygrać, bo potem podeprzemy pionem, trzeba go Obronić. I co teraz? No skoczek na B4 stoi nieszczęśliwie, ten na 3 nie stał dobrze. To go się pozbywamy się. Biały pomaga czarnemu pozbyć się złego skoczka. I goniec wchodzi do gry. Teraz trzeba jeszcze ustawić wieżę na linii D. Dwie wieże, hetmana na C7 i będzie dobrze. H3. No na razie trzeba odejść gońcem, nie wolno go stracić. A to jest doskonałe posunięcie. To jest tymczasowe posunięcie wzmacniające piona. W późniejszej grze, jak pion E5 będzie dobrze ufortyfikowany, nastąpi H6 i F5. Pion bardzo ważną funkcję spełnia, broni piona E5 i nie puszcza skoczka na G5, co by napadł. Hetman A3. Nie komentujemy tego ruchu, tu napad, może chce wymusić osłabienie przekątnej, ale tu znowu mu zrobić kuku. No nie ma skoczek C2. Hetman C8 obronił tu, obronił tu. Wieża B8, szedł z przekątnej A3, skoczek C6, A3 to osłabienie. Ale jeszcze nic złego się nie dzieje, tylko biały nie ma kąt gry, biały nie ma logicznego planu gry. Tupta w miejscu, jak to mówią. Król do narożnika. Czarny ma dużo czasu na przygotowanie, bardzo dojrzale gra Gukesh, to młodziutki zawodnik, no młodziutki, no. Jak dzieci to oglądają, to dla dzieci on jest młodziutki, ale generalnie jest młodziutki. Hetman D7, o. I tu będziemy naciskać. Skoczek E4, no teraz już trzeba zagrać B6. Zresztą tak się gra, jakby to powiedzieć, to jest tak zwana struktura Marocego. Czarny ustawiły strukturę Marocego, Geza Maroczy, węgierski szachista. Skoczek C3, na D5 się nie właduje, na B5 niegroźny. I teraz skoczek może wejść na D4, bo tylko jedna figura kontroluje. Po zbiciu gońcem odbijemy hetmanem. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że nie, że bicie hetmanem jest bardzo dobre. Z tym, że po biciu hetmanem goniec przychodził na D5 i był problem. Goniec przychodził, taktyka nie pozwala tak zagrać. To trzeba zbić.
Koniś bije i ten problem, hetman się zaplątał, biedaczek. Grozi wieża E4, trzeba oddać gońca. Dlatego z bólem serca CD4, zresztą myślał sekundę, bo on takie rzeczy widzi. Koniś D5. Nie dajemy. Ten goniec na razie jest pasywny, ale ten goniec podejrzewam, że wygra partię. I F5. Mówiłem, że nastąpi F5, kiedy ten pion będzie wystarczająco wzmocniony. Nie ma go kto atakować, więc jest wzmocniony. Hetman go atakuje drugi raz wieżą, ale oczywiście hetman go nie zbije, bo goniec zła kolejność figur i trzeba uderzyć najlżejszą bierką. I szykujemy E4. Teraz będą groziły maty, a gdyby się udało jeszcze to ustawić piona, to w ogóle by było. Goniec B8, król G1. Goniec F7, szykuje wyraźnie E4. Przewaga pary gońców przy centrum ruchomym jest istotna. A tu go tak denerwuje, na G8 można było pójść. Okazuje się, że młody Czechosłowak grający białymi, ten Tajwan Dan Nguyen, bardzo dobrze sobie radzi. Bardzo dobrze. No. Czesi dobrze grają w szachy. Wieża C2. I teraz zakombinujmy. Zakombinujmy. Jak Gukesh. Myślimy, myślimy. Myślimy. O! Jak konisia podważył. Jak w najmocniejszy punkt uderzył. Wieża C8. Jeszcze raz. I tu nastąpiła pozycyjna ofiara jakości. Ale czy inne ruchy były? Inne ruchy przegrywały. Tu dla odmiany chwycił czarne pole. Skoczek stoi bardzo ładnie, ale G5 go wyrzuca. Na razie ratujemy gońca.
Jak jest materialnie? Czysta jakość. Czysta jakość to wygrywa, trzeba tylko wymienić wieżę i hetmany i się wygra lekutko. O, wygonić wieżę, piona wziąć. A tu nagle Zwischenzug. Hetman broni piona. I teraz nie bardzo można tu. Nie bardzo można tu bić. B5. No, realizuje swoje piony. Zdwaja wieżę, chce wpaść na jedyneczkę i podwiązać gończyka. Goniec się cofa, żeby wieża mogła wejść. Tu jeszcze czarny ma słabość ósmej linii, musi se zrobić lufcik. I kombinujemy jak Gukesh. No zagrał genialnie. No to co? To jest kandydat na mistrza świata. No i Grześ Gajewski go trenuje, to mówi samo za siebie. Grześ Gajewski mówi sam za siebie. Ja też mówię sam za siebie. I co? Czas minął. I zagrał wieża D7. O! Jak wieża zbije, to bije broni i można się poddać. Więc zagrał wieża B4 na pchanie piona. G6. Wzmocnił piona i zrobił lufcik jednym ruchem. No, grozi zbić. Przepraszam bardzo, grozi zbić. I wieże się uaktywniają. Pan Szachuś. Król G2. I wieża 8 na D4. Podwiązeczka. I teraz robi taką śmieszną rzecz. Robi A5.
Jak zbije w przelocie, to nie jest dobrze, bo goniec da szacha. Po biciu w przelocie goniec da szacha. Jedyny skoczek D4. I teraz nie tu, tylko tu. A teraz wieża się nie mieści. Zostajemy z wieżą więcej. Teraz znowu nie można B6, bo szach i goniec blokuje. Więc król F1, ale po król G7 poddał. Bo B6 nie pomaga. I pion dalej nie idzie. Dziękuję za uwagę.